Wbrew pozorom nasza zasiadka na uroczysku nie rozpoczęła się oszałamiająco. Nad wodę przybyliśmy spóźnieni, a ja czułem się bardzo osłabiony ze względu na chorobę i fakt, iż przez wcześniejsze kilka dni brałem antybiotyki. Na samym stanowisku zastał nas niesamowicie silny wiatr, któremu towarzyszył uporczywy deszcz. Bardzo utrudniło i opóźniło to rozstawianie się. Mimo ogromnego zmęczenia zdecydowaliśmy się wywieźć nasze wędki łódeczką zdalnie sterowaną w myśl zasady zawsze lepsza wędka w wodzie niż na brzegu. Nie mieliśmy nawet siły, żeby popłynąć po ciemku pontonem i zbadać nasze stanowisko, dlatego wydawało mi się, iż najprawdopodobniej będzie to zmarnowana noc. Wyobraźcie sobie, jak wielkie było moje zdziwienie, gdy jedynie 20 minut po wywózce odjechały dwie wędki naraz. Niniejszym zapraszam Was na karpiową noc mojego życia. No dobrze, słuchajcie, to jest po prostu niemożliwe. Witam Was na zasiadce na uroczysku karpiowym, stanowisko 29. Pierwszy wieczór, przed chwilą skończyliśmy wywozić. Tutaj Mateusz holuje i dosłownie przed chwilą, jeszcze nawet pontonu w wodzie nie mamy. Tu pojechał, tu pewnie siedzi ryba, jak widzicie. Ale niestety się nie rozdwoimy, a jest dużo zielska przed stanowiskiem. Dlatego musimy wypłynąć. Ja wsadzam ponton do wody i płyniemy. Dobra, jesteśmy już na wodzie, Mateusz holuje. I powiem wam tak, to nie jest mała ryba. A pamiętajcie, że noc pomniejsza bardzo, oj bardzo. Dobra, jest łeb, ale garbus. Dawaj go powolutku. Pół godziny od wywózki. Losowe miejsce, bo nawet, wiecie, ja Huntera swojego już nie mam w ogóle, nawet z X-Pilotem. Byliśmy zbyt zmęczeni, żeby wypływać pontonem. No i pierwsza taka wywózeczka na czuja, aktorem Boatmanem, co nie?
No.
Patrzcie na to ujęcie. Jest czy nie ma, jak myślicie? Staruch jak cholera. Tylko czy nie jest za krótki trochę? Mata...
Może nie mieć, ale...
Truskaweczka z Oriental Krillem. Dobra, wracamy i płyniemy po drugą rybę od razu. A patrzcie, to jest niemożliwe. Tu wam pokazywałem, że zielona wędka pojechała, a teraz przy lelce, przy moim psie, pojechał kurde kolejny. A my tutaj mamy tego. Ale jest w garbie szeroki. Pokaż to.
Widzicie potęgę mocy?
Ej, dobra, bo mamy lekki...
No to co?
No wzięły i pojechały trzy naraz prawie.
To bierzemy to.
No i patrzcie.
No dobrze. A więc pokazujemy wam drugą rybę.
Nie jest mniejszy. Nie jest mniejszy.
No jest bestia, jest bestia.
Ale weszły konie, ale weszły konie. I patrzcie, patrzcie co było na żyłce. Widzicie? Jaka małża fajna. Prawie przecięła żyłkę, ale jest.
Nie no, tutaj były takie perturbacje.
Ale pokaż, ja będę wywijał, a ty pokaż.
Co?
Są, no patrz, czy są dwie dychy, czy nie ma dwóch dych.
No nie wiem, no.
Ty no.
Nie no, chyba są. No chyba są, kurde. Takie szeroki karp.
Jest dłuższa tamtego na pewno. Bo to już wam zdradzimy, że tamten miał 18, ale...
Znaczy... Tamten miał 18, no, z groszem, a ten myślę, że pod dwie dychy może być.
Dobra. Ale to jest mój czy twój?
Nie no, twój.
Tak?
No. Ale patrzcie. Ale mało, co mamy.
No jak myślicie? Jest czy nie jest? Jest większy od 18, którą mieliśmy przed chwilą. Otworzysz goś? Nie mówię, że on ma 22, nie musi mieć 22. I patrzcie. Lekka zmiana taktyki. Bałwanek, truskaweczka plus Oriental Krill. Kaderik. Nie do wyhaczenia. Dobra. Delikatniutki przypon. Ważymy. I zaraz się widzimy. Mamy 20 plus uroczyska. 20 300, 20 400. Pierwsza noc. Ja pierdzielę. Patrzcie, dwudziecha wsadzona do slinga. Jedzie kolejny różowiutki. Nowy Delkim żuk. Dawaj.
No dobrze. A więc prezentuję wam kolejną piękną rybę.
18 plus chyba.
No mi się wydaje, że 18 plus.
Na pewno chyba. No patrzcie, jaki długi jest.
Trzecia ryba w odstępie, no nie wiem, tak godzinka, godzinka półtorej.
Półtorej godzinki.
Godzinka półtorej, trzy ryby. I no w ogóle,
Ale patrz, jaki jest długi. Szedł jak jesio tak dosłownie. Garb przy okazji. No zobaczymy, dobra.
no nie no, i te wywózki, te wywózki. Ja ci kręcę.
Na razie nie. No i patrzcie na to. Jest kolejna dwudziecha. Ale jest masywny, naprawdę, jaki jest długi. Druga dwudziestka po 2 godzinach łowienia. Uroczysko karpiowe. Mateusz Żukowski, stanowisko 29. 4 wędki. Do wywózki aktorem Boatmanem. Oriental Krill i truskaweczka. No nie. Patrzcie. Kończymy wywózkę, a tu jedzie kolejny. No i patrzcie. Kolejny, no z 17 ma. Ale patrzcie, w ogóle ma równiuteńką linię na czubku głowy. Jedna część czarna, druga jaśniuteńka. No dwukolorowy jest taki two-tone. Ale jak jest szeroki w garbie. No z 17 ma, myślę, na pewno.
Oj, weźmiesz mi czołówkę? Oj kurwa, co tu się dzieje? No skrajna no. Nagrywam.
Godzina trzecia. Piąte branie pierwszej nocki. Pierwszej nocy. No dobra. Trzeba zacinać. Dlaczego wszystko musi od razu tak naraz? Nie mogą sobie poczekać.
Dodaj GoPro.
Witamy Was drugiego dnia naszej zasiadki i prezentuję Wam piękną rybę, 18 kg, 100 gram. Patrzcie na te łuski.
Pierwsza wyholowana przez nas na tej zasiadce.
Jaki dinozaur.
No, dinozaur naprawdę.
Ogromny, ogromny ryj. Naprawdę, niesamowity.
Ale najlepsze jest to, że dosłownie półtorej minuty po nim pojechała dwudziesteczka. Jedna z dwóch, jak się okazało później. Dobra, wypuszczamy. Zamieszanie, które za chwilkę zobaczycie, wynikało z faktu, iż myśleliśmy, że sąsiedzi z naprzeciwka zahaczyli o naszą żyłkę, co spowodowało sztuczne branie. Po krótkiej obserwacji okazało się jednak, że kolejna ryba pobrała naszą przynętę.
Chyba tak by jechało. Aż tak. Na takiej odległości. Czy nie?
No ale z drugiej strony przecież tego blisko wywoziło. No patrz, na prawo idzie.
Dobra, najpierw się odleję, a ty możesz zacinać.
Dobra, to co? No dobrze, już jesteśmy. Ja pierdzielę!
Gdzie?
Ty, ale 22 plus, na luzie 20, 22 miał.
Tak?
No, widziałeś jaki koń?
O kurde.
Jesteśmy już blisko naszej siódmej ryby tego wyjazdu. Mamy godzinę 9 rano. Też nie jest mały, nie jest malutki. Wszystkie właśnie ryby, wszystkie ryby 15 plus. Z czego 3 18 plus, 1 17. Ej, to nie będzie też mała ryba. No nie mówię, że ma 20, ale...
Nie, no na pewno nie odwróci.
Chyba najsilniejszy tej zasiadki, co nie?
W końcu musi przyjść do nas.
No. Jest siódmy. Jest siódmy.
Pokazuję.
Oceń go. Czy chcesz zdjęcie, czy nie chcesz? Patrzcie.
Mamy go.
Mamy 22 prawie. I patrz, nagraj tam, nagraj tam.
Jedzie.
Dobra.
Jedzie, jest dwudziecha.
Ej, przełożysz go, a ja już zetnę?
21, 21 900. Dobra.
Tak, przełożysz go, a ja już zetnę?
Tak jest.
Dobra, no powiem wam, że pięknie idzie. Jeszcze go nie widać.
Nie wiem.
Oj nie, chyba. Czyli dlatego taki waleczny, bo mały. No dobrze, słuchajcie. Takie coś to mi się nawet w najśmielszych snach nie śniło. Raz, dwa, trzy slingusie. W każdym slingusiu dwudziesteczka. Jak to skomentujesz?
No nie spodziewałem się.
Naprawdę. Dobra, prezentujemy wam. No powiem wam tak. Nasza zasiadka na uroczysku, a jesteśmy po pierwszej dobie, powoli zaczyna się przeradzać na jedną z lepszych zasiadek w naszym życiu. W moim na przykład też. Na pewno jest już top 3. Mamy już 3 dwudziestki, teraz prezentujemy wam dwie nocne. Obydwie nie są, że tak powiem, przepotężnymi dwudziestkami. Są to ryby w okolicach 20, 300, 20,5 kg. Ale też po takie ryby właśnie tutaj przyjechałem. Piękna kula. Mój wymarzony kształt karpia, wielki, jasny garb. Prezentuję wam moją dwudziestkę z uroczyska. Pierwszą w tym sezonie moją dwudziestkę. Ogólnie. Ale kloc. Jak oceniacie? Piękny, wielki garb. Jak go w nocy zobaczyłem, to naprawdę wielkie szczęście, wielkie szczęście. Truskaweczka, Oriental Krill, KD Rig. Wreszcie zmieniliśmy te Roni Rigi. Myślę, że troszkę za późno, ale jest. Dobra. Dobra.
No dobrze, a więc prezentuję wam kolejną rybę. Jest to kolejna ryba 20+. Moja pierwsza dwudziestka z uroczyska karpiowego.
Chronologicznie pierwsze.
Chronologicznie pierwszy, tak. Nie jest to wielka dwudziestka, ale się załapała.
Około 20,5.
Tak.
Jaka przynęta?
Połóweczka truskaweczki Holland Batesa, popek i połóweczka tonącej.
Taka zbalansowana.
Tak, taki bałwanek z dwóch połóweczek, no nie?
I to się zachowuje jak wafters taki, co nie?
Kuleczek. Tak. I do tego Oriental Krill.
Dobra. Zostało 5 dób jeszcze. Wpuszczamy. No i patrzcie, mieliśmy lekki opad. A tu taka niespodzianka. Nowe ciężarki ekologiczne. No i patrzcie na... Czekaj. I patrzcie na tego killer. Killer na uroczysko i mam nadzieję, że na wielu również innych wodach w przyszłości.
Mam niezmierną przyjemność zaprezentować wam mojego drugiego karpia 20+ z uroczyska karpiowego. Ciekawa jeszcze historyjka jest taka, że na pontonie Ksawery się mnie jeszcze zapytał, <laughs> czy wypuszczamy tą rybę z podbieraka.
No tak z 17 mu dawałem, no.
Ksawery dawał mu 17 kilo, a waga pokazała 21 900.
Oj, kurde. Taki długas, ale naprawdę piękny.
No. Nasza największa ryba na razie. Zasiadka marzenia po prostu.
Niesamowity.
Dobra. A teraz mam do Was szybkie pytanko. Jak myślicie, jak mogła zakończyć się nasza zasiadka, która rozpoczęła się w tak fenomenalnym stylu? Tego dowiecie się w drugiej części filmu.